Świat polityka z Guantanamo na Słowację. Przez błąd Amerykanów Chińczycy nie mogą wrócić do kraju. Rząd Słowacji przyjął trzech więźniów z Guantanamo, wspierając przy okazji rząd USA w zamyśle likwidacji więzienia w bazie na Kubie. To muzułmanie podejrzani o wspieranie talibów. Amerykańscy wojskowi twierdzą, że więźniów jest faktycznie trzech z ostatniej 20-osobowej grupy muzułmańskich członków chińskiej grupy etnicznej Ujgurów. To właśnie ta grupa przetrzymywana w Guantanamo była podejrzana o sojusz z talibami. W opinii Stanów Zjednoczonych okazało się później, że zatrzymani Ujgurowie nie byli jednak powiązani z grupami terrorystycznymi, a sędzia nakazał ostatecznie w 2008 roku zwolnienie ich. Jednak USA nie może zatrzymanych odesłać do Chin. Wszystko z powodu obaw o bezpieczeństwo. Istnieją poważne przesłanki, że Ujgurowie mogliby po powrocie być prześladowani i torturowani. Wygląda na to, że po latach niesłusznej niewoli omyłkowi amerykańscy więźniowie teraz całkiem realnie nie mogą wrócić do kraju. Przez pomyłkę Armii Stanów Zjednoczonych do końca życia pozostaną na wygnaniu. Więźniów z Guantanamo gotowych było przyjąć kilka krajów, ale USA zdecydowało się na Słowację, która najwcześniej zaakceptowała pomysł przeniesienia trzech więźniów z kubańskiej bazy. Pentagon oświadczył we wtorek, że po ostatnich zwolnieniach liczba więźniów przetrzymywanych w Guantanamo została zredukowana do 155 osób. Mójserwis.blogspot.com.